Witam Was serdecznie. Moi drodzy, znajdujemy się przed absolutnie fantastyczną realizacją. Jest to jeden z naszych ostatnich obiektów, które skończyliśmy. W tym miejscu ogromne ukłony i szacunki, szacunek dla inwestorów, którzy pozwolili nam zrobić tutaj rzeczy, których nigdy prędzej nie robiliśmy, które próbowaliśmy po raz pierwszy. Efekt naszych starań będziecie mogli za chwilę ocenić sami. Pokażemy Wam wszystko wewnątrz, opowiemy. Natomiast już tutaj, na samym wejściu do domu, chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, że dostępem steruje tutaj interkom Loxone, jak i klawiatura N F C i pewien smaczek, czyli prywatna skrzynka paczkomatowa, która wysyła informację do Loxona, jak tylko coś w niej się znajdzie. Zapraszam do środka. W tym domu za dostęp odpowiada również kamera, która rozpoznaje tablice rejestracyjne samochodów, które podjeżdżają przed dom. Jeżeli inwestor podjeżdża swoim autem, tablica zostaje rozpoznana, brama z automatu zostaje otwarta, a brama garażowa również podnosi się, żeby można było wygodnie wjechać do garażu. Garść kolejnych fantastycznych rozwiązań znajdziemy w garażu. Po pierwsze, przy otwarciu bramy garażowej z automatu zostaje uruchomiony ekran, który widzicie za moimi plecami, który pokazuje obraz z monitoringu wokół domu. Wszystko tylko i wyłącznie dla bezpieczeństwa inwestora. Dodatkowo na jego prośbę zastosowaliśmy tutaj rozwiązanie czujników parkowania, które zaraz zobaczycie, jak zmienia się kolor taśmy LEDowej za moimi plecami. W miarę zbliżania się do ściany zmienia się na czerwony, aż zaczyna pulsować. Nad wjazdem do bramy garażowej zainstalowaliśmy taśmę L E D, w której sterujemy każdym pojedynczym pikselem LEDowym, dzięki czemu mamy możliwość uzyskania fantastycznych efektów świetlnych, zarówno światła białego, jak i efektów kolorystycznych, które pozwalają determinować sytuację, czy brama jest otwarta, zamknięta, czy jest w trakcie otwierania, czy właśnie się zamyka. Za chwilę oprowadzę Was po ogrodzie, w którym poza sterowaniem oświetleniem, jak i również nawadnianiem mamy zainstalowany system monitoringu, w którym widzimy wszystko, co dzieje się wokół domu, jak i również na basenie, który za chwilę Wam pokażę. Także jest to miejsce absolutnie bezpieczne dla dzieci, osób, które tu mieszkają.
Pięknie podlana roślinność, podlany trawnik wymagają pielęgnacji. W związku z tym w narożniku za moimi plecami widzicie robot koszący samojezdny, który również będzie elementem infrastruktury Loxone, a w samym narożniku tuż za nim znajduje się agregat prądotwórczy, który w razie braków zasilania dostarcza prądu bez zauważalnych przerw dla mieszkańców tego domu. Na tarasie, na którym się znajdujemy, mamy za naszymi plecami screen zaciemniający, który poza funkcją dawania cienia daje również ochronę przed wiatrem. Dlaczego daje ochronę przed wiatrem? Ponieważ w, w suficie tarasu mamy zamontowane promienniki infraredowe, które pozwalają dogrzać to miejsce, na przykład w sytuacji, kiedy chcemy spędzać tu czas wiosną bądź jesienią. Przy tarasie dla pełnego komfortu, relaksu i wyciszenia zamontowany jest telewizor, pierwszy na świecie telewizor zewnętrzny, przygotowany do warunków atmosferycznych. Jest to Samsung L E D Terrace, wyposażony w bariery podczerwieni, które tak jak teraz, kiedy jest on wysunięty, zabezpieczają go przed uszkodzeniem, gdyby roleta zechciała się zamykać. Telewizor poprzez audioserwer Loxone zintegrowany jest również z głośnikami rozmieszczonymi w ogrodzie, także możemy śmiało dźwięk, który mamy w telewizorze, wrzucić sobie na strefę nagłośnienia ogrodowego. No i wspominany przeze mnie kilkukrotnie basen. Miejsce na odpoczynek, miejsce na relaks. Sterujemy tutaj zasłoną basenu, oświetleniem, badamy warunki temperatury wody, także można tutaj naprawdę komfortowo i bezpiecznie spędzać czas. Jesteśmy we wiatrołapie, czyli miejscu, w którym zazwyczaj dostajemy się do domu. W tym wiatrołapie mamy rzecz specyficzną, a mianowicie kontaktron w drzwiach i za drzwiami żaluzję fasadową, która kiedy inwestora i właściciela nie ma w domu, zamyka te drzwi, tak że nie widać zupełnie z zewnątrz, gdzie one są. W momencie otwarcia drzwi żaluzja automatycznie podnosi się do góry. Jest to element, który powtarza się we wszystkich oknach otwieralnych w tym domu. W suficie mamy zamontowany głośnik, czujnik obecności, kamerę, mamy tu również klawiaturę dostępową N F C. Głośnik dlatego, żeby emitować komunikaty przy wejściu, przy wyjściu z domu. Jeżeli cokolwiek w domu jest nie tak, zapomnieliśmy o jakichś oknach otwartych, to ten komunikat usłyszymy w głośniku. Po mojej lewej stronie widzicie klawiaturę Loxone z technologią N F C. Jest to klawiatura, która odpowiada za rozbrojenie alarmu w momencie wejścia do domu. I cały właśnie system alarmowy w tym domu oparty jest o technologię Loxone, czyli wszystkie czujniki obecności, czujniki zalania, czujniki dymu wysyłają informacje do firmy ochroniarskiej, która przyjeżdża na miejsce i kontroluje sytuację. Wszystkie lampy stojące w tym domu zostały wyposażone w technologię NanoDimmer R. Dzięki temu możemy bez problemu włączyć je w nastroje świetlne, które mają powodować fantastyczny klimat w domu. W kuchni poza sterowaniem oświetleniem sterujemy również nagłośnieniem. I tutaj ciekawostka, zbudowaliśmy tutaj system dźwięku śledzącego, czyli po załączeniu strefy audio w kuchni wykrywające nas czujniki obecności w całym domu śledzą nas dźwiękiem tam, gdzie się przemieszczamy.
W salonie poza sterowaniem klimatem, czyli rekuperacją i klimatyzacją, a także ogrzewaniem, sterujemy oczywiście oświetleniem, sterujemy multimediami, czyli telewizorem i nagłośnieniem sufitowym, które tutaj jest dość specyficzne, bo wszystkie głośniki wbudowane są w sufit, a głośniki subwoofery wbudowane są w ściany. Natomiast jeżeli chodzi o przysłony okienne, możemy tutaj pokazać okno H S z siłownikiem, które w momencie otwierania powoduje również podniesienie się rolety. W tym domu znajdziemy pięć iPadów, które służą za centrum sterowania automatyką domu inteligentnego. Są również ekranami wideo domofonów. Można na nich podejrzeć obraz z kamer tego, co się dzieje w domu i na zewnątrz. Możemy z nich również wysyłać komunikaty głosowe do innych stref audio, na przykład chcąc wezwać dzieci na obiad. Zaznaczone mamy wszystkie strefy. Klikamy dalej, czekamy trzy sekundy. Kochane dzieci, zapraszam na obiad. Kochane dzieci, zapraszam na obiad. Jesteśmy w łazience dzieci. Oczywiście jak wszędzie, sterowanie klimatem, sterowanie grzejnikami, wentylacją, klimatyzacją, przysłonami okiennymi, jak i oświetleniem. No i do tego wszystkiego audio, czyli ulubione piosenki dzieci do kąpieli. A teraz chciałbym Wam pokazać, jak scenariusz Dobranoc zadziała w sytuacji, w której zamknęliśmy bramę garażową. Klikamy ponownie ten sam klawisz. Światło zgasło. Żaluzje zostają zamknięte, a karnisze zasuwają się.
Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dwa. Temperatura na dworze to dwadzieścia osiem stopni Celsjusza. Dobranoc.
Cześć, jestem Michał, jestem integratorem Loxone. Opowiem Wam dzisiaj, dlaczego kocham swoją pracę. Spójrzcie na to. To jest po prostu technologia rodem niczym z NASA. Indywidualnie programowana każda dioda w pasku L E D sprawia, że możemy osiągnąć niesamowite kolory. Jesteśmy w stanie to zintegrować z bramą garażową, z oświetleniem zewnętrznym, co widzicie na filmie, który się właśnie wyświetla. Dodatkowo tam, za nami, w bramie garażowej, mamy moją osobistą dumę. Pasek L E D kolorowy zintegrowany z czujnikiem parkowania. Niesamowita sprawa. Jak to działa? Kiedy mamy niebieski kolor, oznacza to, że pojazd jeszcze nie został wykryty. Podjedź. Następnie przechodzimy od koloru zielonego aż do czerwonego. W momencie, w którym powinniśmy się zatrzymać, kolor czerwony zatrzymuje się na stałe.
Znacie to uczucie, kiedy trzeba wstać o siódmej rano tylko po to, żeby odśnieżyć podjazd pod domem? Tutaj taka sytuacja nie występuje. Mamy w pełni zintegrowane ogrzewanie podjazdu oraz chodnika. Wszyscy wiemy, jak droga jest energia elektryczna. W tym domu staramy się ją maksymalnie bilansować. Wykorzystujemy do tego najlepszy falownik Fronius, który świetnie integruje się z systemem Loxone oraz inteligentne liczniki energii Loxone. Jak piękny dom, to piękny ogród. Sterujemy tutaj systemem nawadniania. Mamy trzy osobne programy dla bonsai, dla trawnika oraz linie kroplujące dla roślin. Całością nawadniania sterujemy, wykorzystując informacje ze stacji pogodowej oraz Loxone Weather Service. Inteligentny dom to przede wszystkim sterowanie klimatem. Sterujemy tutaj wentylacją, klimatyzacją, ogrzewaniem podłogowym i również piecem gazowym. Dzięki temu mamy pewność, że optymalna temperatura jest zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Witamy w łazience. W tej łazience mamy strefę prywatności, która działa w ten sposób, że gdy wchodzimy, zasłania nam się okno, uruchamia nam się oświetlenie z czujnika ruchu, kiedy wykryje, że jest zbyt ciemno w pomieszczeniu. Dzięki temu zawsze, gdy się kąpiemy, mamy pewność, że nikt z ulicy nas nie podgląda.
Moi drodzy, to już koniec naszej wędrówki i przygody z tym właśnie domem. Bardzo serdecznie dziękuję Wam, że byliście z nami. Mam nadzieję, że efekt naszych prac Wam się podobał. Chciałbym jeszcze raz podziękować właścicielom tego przepięknego domu za to, że tak dużo zaufania nam pokazali i pozwolili nam zrealizować rzeczy, które tutaj właśnie mają miejsce. Mam nadzieję, że będziemy mogli niebawem pokazać Wam nasze kolejne realizacje. Trzymajcie za nas kciuki, a wszystkich chętnych zapraszamy do współpracy.